Siemano, siemano, witamy właśnie z busa. Jesteśmy w połowie drogi do Krymiec Strzał, czyli a druga runda Hard Enduro. Właśnie czarodziej załatwia makaron od rodziców. Stoimy na jakimś pięknym parkingu.
Dobra, pa.
Dobra, ma ten, ma być pięciojajeczny makaron załatwiony i załatwiają. Robimy sobie właśnie tak, zupka, kawka i czarodziej, jakie co, co gotowała Magda Gessler dzisiaj?
Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj <laughs>
Takie oto dania.
nawet nie wiem, co to jest.
Ale od razu mówię, że czarodziej wjeżdża na nowej oponce. Yeah, to nie jest dwa czerwone paski.
Trzy.
Super, super hard. So, napisane jest soft, a, a jest twarda. Czy nie jest jakaś mega twarda? Nie, no spoko jest. Będzie git, będzie gryzło. Ja standardowo sto trzydzieści rozerback, bez zmian. Nic się nie wydarzyło.
A to jest sto czterdzieści.
Tak jest. A to sto trzydzieści, sto czterdzieści prawie taka sama.
Dzisiaj testuję.
Tak, testy właśnie nowej kamery Ravena, także zobaczymy, co to będzie. Zaraz lecimy dalej. Zamówiony makaron? Zamówiony?
Zamówiony.
Bardzo dobrze.
Pięciojajkowy, nie sześcio.
Pięcio, pięciojajowy.
Zaraz będzie ładnie.
Co będzie?
Ładnie. On coś protestuje.
Jedziemy. O, G P, auto ci ucieka. G-klasa.
Ktoś mi ukradł samochód.
No, jesteśmy.
Jesteśmy.
Jest imprezka! Hard Enduro, runda druga. Już wszyscy wyjeżdżają? Co tu się dzieje? Nie no, słuchajcie, odbywały się wcześniej jakieś zawody. Tam gruz, skałki.
Motocross.
W lewo?
E, mieliśmy...
Także nie możemy znaleźć oczywiście padoku. Zabłądziliśmy na zawodach. Dobra, szukamy padoku tam. Idziemy, idziemy, idziemy na padok. Także dojechali. Są właśnie jakieś zawody się odbywają.
Doje.
Nie wiem, co to jest. Może się spóźniliśmy na te zawody, ja w ogóle nie wiem.
Bo my się spóźniliśmy.
O, masz kałużę, co mówisz, że wody nie ma? Ogień! O, dało się, widziałeś?
No.
Także miało nie być przygód, a kolejka człowieku jak w P R L-u, nie? trzydzieści tysięcy, co?
Ocet rzucili. Ocet rzucili.
Tak, jeden ocet na wszystkich poszedł i zobacz, co się dzieje. <laughs> I od razu wszyscy do kolejki, nie? Także niestety musimy czekać.
Papier toaletowy i ryż, tak?
Tak. Yeah, yeah. Także zaraz zaczynamy prolog. Tu chłopaki jeszcze jeżdżą, tam jest jeziorko do kąpieli. Grzesiu prowadzi z przodu. A tam czero...
Był chyba ze Szwecji, tak?
Nie, Paweł, tamten jest ze Z Bułgarii cały team przyjechał.
Z Bułgarii? A, ale nie, ja mówię ten, co naprzeciwko nas, takim terenowym był.
Dawałeś mu...
Dobra, jesteśmy w sieci, do prologu jeszcze pół godziny, a już tutaj perturbacje trwają.
Ja mam godzinę.
Już ciśnienie idzie.
Nie rozpoznaję mojej twarzy, jak to?
To jest koniec.
No to już końcówka chyba jest. A może jest później stołem.
Ale tam się gdzieś jedzie Paweł.
Co? A co nam zobaczysz? Yo, yo, jesteśmy. Linia startowa. Muszę przycierać ten ekranik, bo zakurzone. Linia siódma. Prolog. Linia siódma, prolog. Czarodziej jest tam. Klasa junior ma inną linię. Mały, nie? Ten. Eee! Także widzicie, no znowu taka akcja, że przejechałem i nie szczytało mojego czasu. Chuj wie, o co chodzi. Także zaraz zobaczę na GoPro, sobie obejrzę, jaki miałem czas i kurwa. Aaa! Irytujące troszkę. Woo! Just a second.
This is still not not working because
I, I, I'm in race, they have that.
only.
No i powiem wam tak, taka zajebista akcja, bo gdyby nie GoPro, to nie byłoby mojego czasu, bo jak zwykle znowu jakiś wynik problem i to nie tylko mój czas, tylko iluś tam osób, że nie szczytało mojego czasu tutaj z tego kasku i był problem z moim czasem. Miałem siedem, siedem, siedemnaście, siedem siedemnaście, dokładny czas. Jestem gdzieś koło trzydziestego szóstego miejsca. Bang. Tylko dziurawy. Zajebiście dziurawy. No i pad okorzył. Kawka się robi. Wszystko się robi. Godzina dziewiąta trzydzieści, startuję w pierwszym półfinale. Old Czarodziej w drugim. Ale jaka piękna pogoda. I cała żwirownia. Muzyczka leci. I lecimy. Także idziemy się zaraz szykować. Wypić kawkę, zjeść śniadanko. No i ogień panowie, ogień i panie. Także jesteśmy już na prologu. Przepraszam. Na półfinale i lecimy półfinał z linii szóstej niestety, ze względu tego, że wczoraj komplikacja oczywiście znowu z e, czasami. Także linia szósta, linia szósta i będziemy się przebijać, także będzie zabawa. Widzimy się, hejo. Go, go, go!
Ej! Ej! Nie! Spokojnie!
Kurwa! Oszczędzam siły!
Dawaj, dawaj!
Kamień.